Hejka, jestem dzisiaj z moim gratem i gramy w zombiaczki.
Siemaneczko.
Nie wiem, czy wiesz, Michał, ale zostałeś moim gratem.
Tak, właśnie słyszałem, że zaczynam, że gram dzisiaj z moim gratem. Sobie myślę, fajnie, już nie jestem tak stary, już jestem gratem.
<laughs>
Także dzień dobry, z tej strony Michał Grat.
Jackson.
Tak. Dobra.
O, właśnie, już gotowość.
Ja jestem w gotowości.
Gramy w trzeci akt pierwszego poziomu. Czyli ostatni.
Trzecią misję w pierwszym akcie.
Bardzo możliwe. Zaczyna się.
Ogólnie chyba powinniśmy też zrobić jakąś ankietę. Czy nie wiem, cokolwiek. Czy pomijać filmy, nie? Bo ogólnie może... Albo można to potem na YouTube'ku dodać te takie adnotacje, że sobie jak ktoś nie chce, to sobie oglądać filmików, tych przerywników filmowych, to sobie może kliknąć tam w godzinę i mu przewinie. <clears throat> To daj się znać w komentarzach generalnie.
No, można tak zrobić. Tak.
Dobra. Ja sobie w międzyczasie ulepszyłem mojego PMA, dzięki czemu właśnie mam tłumik w mojej broni głównej, także można siać
O, ty dziadu.
Zeke are running towards it. Maybe we'll make it to the river.
rozpierdziel trochę ciszej niż zazwyczaj. <clears throat>
Cichutko. Słychać tylko twoją klawiaturę.
Shit! The street's blocked!
Po to kupiłem mechaniczną, żeby teraz odpiąć i grać na normalnej. <laughs> Nie, żartuję, mechaniczna zostaje.
<laughs> Nazwa tego całej serii to będzie klikanie klawiaturki mechanicznej.
Tak. Albo na przykład ten poprzedni odcinek można nazwać, nie wiem, jakiś hashtag wywód na temat klawiatur mechanicznych, a ten nazwiemy, nie wiem, klikające klawiatury, czy coś w tym stylu.
We can't stay here.
Coś tam się wymyśli.
Klikające klawiatury atakują.
<laughs> Kiedyś był taki program w telewizji śpiewające fortepiany. Tak, śpiewające? Śpiewające fortepiany.
Chyba tak.
No, to chyba tak. Tak, tak. Bardzo lubiłem ten program, jak byłem dzieckiem. Nie wiem, czemu jakoś szczególnie muzyka mnie nie interesowała, ale ten program był jakiś taki... Nie wiem, lubiłem go i tyle. A właśnie, a naszą serię nazwiemy właśnie Klikające klawiatury.
It's a cargo terminal. It's our way through.
A jak ktoś ma jakiś lepszy pomysł, to To zrobimy potem konkurs. Do wygrania będzie
Masło.
masło. Nie no, takich drogich nagród to nie róbmy, coś tańszego się ogarnie.
To pojemnik bez masła.
Póki nie ma pieniążków z YouTubka, to nagrody będą tanie.
Najtańsze masło ze sklepu.
Tak, dawajcie nam lajki i suby, żeby potem był hajs na nagrody. Póki nie ma hajsu na nagrody, nie ma nagród.
Na YouTube.
Na YouTube. <clears throat>
Jakoś tak za nami było tych mało zombie.
No właśnie, zazwyczaj jest ich tam więcej. A teraz jakoś tak... Może faktycznie <clears throat> udało nam się zrobić to w miarę po cichu.
O.
I za nami nie biegną. Nie wiem.
Może wy to oglądacie, ale ja przeżywam tutaj zawały.
No, początki tej gry były dosyć straszne. Na początku jak te zombie się na nas rzucały i nikt nie wiedział, co się dzieje, jak tu się broni, dlaczego nie mogę wstać, to było straszne.
No, teraz już niby wiemy, ale dawno nie graliśmy, to tak
Hey, there's a tunnel under the tracks.
wyszło.
Pyk.
I see any other way around.
Jak to się przechodziło? A, okej.
Tutaj dziura jest w podłodze.
I'm hearing Zeke everywhere.
O, fajnie wali łubem. Idziesz?
Idę, idę, jestem z tobą.
Duchem?
Ciałem też.
Fajnie.
We're moving in a circle. Find a way out.
Jestem z tobą duchem, ciałem i internetem.
Creeper neutralized. I see a way up.
Good. Good, everybody out, now!
O, właśnie w takich miejscach można przeskoczyć, ale normalnie skakać nie można.
W tej grze ludzie nie obsługują skakania. Niestety. Taka rzeczywistość smutna. Nie dość, że zombie, to skakać nie można.
Chyba w tym miejscu jedynie zostało mi najmniej klawiatury. Amunicji. <laughs>
<laughs>
I amunicja albo w ogóle nie miałam. Zależy jaki pociąg.
Amunicja będzie... Tak, tam amunicja za jakiś czas się będzie na tam, gdzie mamy dotrzeć generalnie. W ogóle cała ta seria jest sponsorowana przez koronawirusa.
Sponsorowana klawiatury.
Sponsorowana, tak, sponsorujemy klawiaturę, klikające klawiatury, <clears throat> hashtag, ale nie, generalnie chodzi o to, że pomysł nagrania zrodził się troszkę gdzieś tam z koronawirusowej nudy w chacie. Także naszym sposobem na nudę jest coś takiego. Dajcie znać w komentarzach, co wy fajnego robicie. Nie mówię, że to, co my robimy, jest fajne, ale czemu nie? Ja żartuję. Dajcie znać, co robicie, jakie macie sposoby walki z nudą, czy może zaczęliście coś robić, czy
Się nudzicie?
może się nudzicie, czy może rozwijacie jakieś swoje nowe talenty, czy może odkryliście jakiś nowy talent w sobie właśnie.
Może ćwiczycie?
Właśnie.
Myślę, że każdy podczas tej nudy postanowił sobie ćwiczenie i potem z tego zrezygnował.
Może dokładnie. Ja na to dobrym przykładem. Od początku kwarantanny mówię sobie, jutro zacznę ćwiczyć. Próbowałem już z 7 razy zacząć. Życzę wam więcej.
A pozostały tylko chipsy.
Tak, a zostały tylko chips. Życzę wszystkim więcej zaparcia niż sam mam, nie? W sensie zaparcia, jeśli chodzi o rozwijanie się, nie zaparcia takiego, żeby...
<laughs> Każdy wie, o co chodzi.
Wiecie, o co chodzi wszyscy.
<laughs>
Każdy wie, o co chodzi. Nikomu nie życzę zaparcia. <laughs> Ale każdemu życzę go więcej. Dobra, koniec śmieszków. Tutaj jest poważna sytuacja. <clears throat> Świat opanowany przez zombie, a my tutaj śmieszkujemy zaparć.
Tak.
Myślę, że zaparcie byłoby jednym z mniejszych problemów w takim świecie.
Not dying because of goddamn.
Ale nie byłem, więc nie wiem.
Look at the train tracks. Right under the gate.
Ogólnie zbliża się fala, więc trzeba się dobrze przygotować.
No właśnie, tu będzie duża fala.
Tak jak mówiliśmy, warto się porozglądać w wielu miejscach, z tym, że no, trzeba zawsze chodzić z kimś, bo można marnie skończyć.
Tam jest żółta strefa.
Got some defenses.
Somebody get on the train control!
Nic tu nie ma. O, mam gniazdo KM-u.
Ja też.
Dobrze.
Postaw tutaj gdzieś.
Gdzieś tu bym je rozstawił.
Chodź tu. Tu gdzieś i będziemy razem strzelać.
No dobra, to tu mam. No mam. Dobra, tu to rozstawiam.
I właśnie, kiedyś tutaj strzelaliśmy bardzo długo, a zapomnieliśmy o misji i tego nie przycisnęliśmy.
Tak. A jak już za którymś razem robiliśmy misję, to ja się troszkę rozpędziłem.
I'm at the train. Go into reverse.
Zapomniałem, że to w ogóle są pociągi, nie? Bo jakbym nie zauważył naokoło pociągów. Chodzi w tej misji generalnie o to, żeby tam trochę obronić swoją pozycję, po czym otwiera się brama i możemy przejechać. Z tym, że brama otwiera się w ten sposób, że po prostu wjeżdża w nią pociąg i robi się wielka dziura, a mądry Michał zapomniał, że pociągi umieją jeździć, rozpędził się i wskoczył centralnie pod koła pociągu.
Pociąg.
I w świecie, gdzie no, generalnie na ulicy panują zombie, ja zginąłem pod kołami pociągu.
Mądry Michał.
O, to wieżyczka sobie radzi.
Mhm. Tam jeszcze na dole po lewej jest jeden KM, to może go obejmij.
O właśnie, to ten wezmę jeszcze, ten tego używam.
Aha, to weź ten, no bo ja tutaj mamy jeszcze trochę amunicji w tym jednym, najwyżej potem ja tam zajdę.
Okej.
Niestety amunicja w KM-ach się kończy. O nie, policjant. O nie, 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 o nie.
Okay.
Ratunku.
Umierasz?
Ratunku. Dobra. Uratował mnie bot.
Dobra, Angel cię uratował.
Tak, tak. Czasami się przydają. Generalnie warto ich szanować. Fajnie, że są.
Tak w ogóle to generalnie nie radzimy grać przed nocą, bo my mieliśmy nawet Michał, który ma ile lat?
Dużo.
Dużo.
23.
Miał koszmary i cały czas śnił o zombiakach, co się z nimi działo.
Tak, tak. Na początku właśnie gry w zombie, gdy graliśmy po parę godzin dziennie, no bo tak trochę nas wciągnęło, to potem praktycznie chodząc spać miałem przed oczami biegające na mnie zombie i w śnie gdzieś tam się broniłem, strzelałem do nich. No generalnie schiza, nie? <clears throat>
She won't be fitting anymore.
Dłuższe granie bywa schizujące.
Dziwne.
A już zombie zwłaszcza, nie?
<laughs>
O, creeper. Dobra. Dobra. No i właśnie w tym momencie możemy pociąg gotowy do taranowania, więc wciskam przycisk. Prosimy wszystkich o opuszczenie torów.
A!
Gdzie jesteś? Dobra, niech ten pociąg przeleci i nie będziemy tutaj dłużej czekać, bo nie ma też sensu.
Zombie zaraz.
Ona chyba się będą potem jakoś tak spawnować. No nie, no uciekamy stąd.
Tak.
Jeszcze uzupełnię amunicję i lecimy.
Michał.
Dawaj, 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 dawaj. Gdzie jesteś? Postaram się.
Uciekam, biegnę.
Dawaj, to tam biegnie, ja się trochę nimi zajmę.
Idziemy szybko.
Tak, tak. Ty już tam jesteś?
Nie, nie, nie zajmuj się, biegnij.
Dobra, no to już biegnę do ciebie. Patrz tylko, czy za mną nie biegną, bo potrafią biegać za nami.
Get together, we'll go.
To jest takie śmieszne miejsce, gdzie się wydaje, że niby jest bezpiecznie, bo się przed nimi uciekło, a one potrafią być wredne i jeszcze jakiś czas nas gonić.
No.
Tutaj w ogóle piła leży, jakbyś chciała.
O, to wezmę.
Chodź tutaj się cofnij. Ziomeczki sobie spadają tutaj jeszcze z dachu. Z dziury w sensie.
Właśnie warto chodzić w takie dziury, jakieś zakątki miejsc, ale z kimś oczywiście, bo nie samemu.
O, policjant, policjant, policjant.
Bo tam są próbki wirusa, jakieś ciężkie bronie i inne dodatki.
Tak.
Chodź, mój gracie.
Idę. Gracie. O, tutaj po prawej chyba coś jest. Nie, tutaj nic niestety nie ma. No generalnie w takich dziurach często właśnie znajdują się jakieś tam znajdźki. Warto sobie popatrzeć.
Hey, I'm reloading. All right.
O.
Just keep moving. We gotta be close to the evac point.
Strzelba bojowa, PM,
O, w takich wodach niby jest bezpiecznie, ale one mogą stąd wychodzić.
granaty.
Roof collapsed in here. Climbing out.
O, ja na przykład właśnie znalazłem sobie ładunek wyważający.
Chodź.
Idę, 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 idę. O, mam tutaj ten. Jak chcesz, otwieramy?
O, no, no, no.
In the park. Old monastery.
O, jeszcze idą.
Pilnuję, ja tam popatrzę z przodu, czy nie idą. Co my tu mamy? Jest PM, jest karabin szturmowy. Bierem.
Szkoda tylko, że na przykład luneta i laser nic nie daje, bo się nimi nie namierza.
No, też na początku tak pomyślałem, że szkoda.
Be ready to
Że fajnie mając celownik na broni mieć taki krzyżyk, w sensie mieć lunetę czy coś, ale to tak nie działa.
No, tutaj chyba warto biec.
A no tak. W ogóle ta gra jeszcze jest darmowa na Epic Games, czy już nie?
Nie wiem.
Potem zobaczymy. Jak tak, to polecamy pobrać.
Wydaje mi się, że nie.
Każdemu, kto chce, każdemu, kto ma tam na w miarę jakiś tam
Nie wiem, czy to przeżyję.
komputer. Ja też nie, muszę się dyslokować. Niestety położyli mnie. Dużo ich strasznie tu było, jakoś tak więcej niż zawsze.
Ale umarłeś, Michał.
A, zamieniłem się w zombie. Zabij mnie.
Ale coś wyszło.
Zabij mnie.
Zdedłeś. Ale wypadła z ciebie apteczka.
Dobra. No, to jest chyba jakiś perk, czy nie wiem, mutator, jakoś tak to działa, ale też tego nie kumam, na przykład, że zawsze po śmierci pokazuje się ten licznik czasu, że odrodzę się za 50 sekund, a odradzam się praktycznie od razu.
Co? Tak?
Nie wiem, może błąd, a może takie celowe jakieś działanie.
Nie musiałam czekać.
A ja już jestem w grze normalnie.
Chodź, idziemy. Tutaj też warto biec, bo tutaj oni zza płotu wchodzą.
Dobra, ja sobie biegniesz już. O!
Nie, czekam.
Dobra, to teraz Dzida. Ja się jeszcze uleczałem, ale biegniemy.
Biegnij. O, i tego poziomu bardzo nie lubię, bo tutaj będzie trzeba bronić statek. W sensie nie. Bronić siebie, zanim dopłynie statek.
Army left auto turrets.
O, tu są autowieżyczki i inne wybuchowe, ale przeciwstawione nam.
Uważaj, no i uwaga, bo tutaj są takie miny laserowe. Tak, do tych wieżyczek można podbiec, można je przejąć.
A!
I wtedy takie wieżyczki nie strzelają w nas, ani nikogo z naszej ekipy.
Dzięki.
No i przede wszystkim trzeba też uważać na te miny, bo można sobie krzywdę zrobić.
I to bardzo. Chodź, to się płot zamknie.
Dobra, aha, bo tutaj tak, tutaj też uciekamy.
Oh my god. They had nowhere to run.
Mhm. Jest tu amunicja porozrzucana. Jak potrzebujesz, to tutaj jest. O, nie.
I rozłożyć siatkę elektryczną na ten główny płot.
Toksyczny mnie gryzł. Ja nic nie mam. Poszukam może czegoś, to jak znajdę, to rozłożę.
W ogóle boty nie przeszły.
Looks like the boat is hitched to a winch.
O, mam apteczkę. Ciach. Nie, są, biegną za tobą.
Tak? Przed chwilą jeszcze byli tam.
Aha. Dobra, nie ma chyba nic.
Tu, według mnie tu jest najbezpieczniej.
O, jest żółta skrzynka, wezmę. Chyba że ty chcesz. To ty weź, ja już pobiegnę tam.
Wezmę, wezmę.
Weź, ja pobiegnę już wciągać, uruchomić wciągarkę. O nie, creeper. O nie, co za oszust. W ogóle zauważyłem właśnie, że on ma chyba adidasy. W sensie buty z trzema paskami, nie? I potem wiadomo, że adidasy. Taki wiecie, sportowy zombie, nie? Taki wiecie, martwy, ale zdrowy tryb życia.
Skoczę. <laughs> Jeszcze kości na wierzchu to treningował.
Aerodynamicznie. Poza tym im więcej mięsa, im mniej mięsa, tym mniej do spalania, nie?
Kości.
Wiesz, u niego redukcja już jest zrobiona.
Biegną.
Dobra, bronimy pozycji. Parę minut trzeba będzie się tu utrzymać. Wyciągarka będzie się zacinać, trzeba będzie do niej podchodzić, włączać, przełączać.
Postawiłam tak, żeby szli po siatce, a oni poszli drugą stroną. Co za ziemniaki.
Rolling out of charge! Shit! They're coming!
Niestety właśnie wydaje się, że tutaj jest bezpiecznie, a oni wszędzie się wspinają. O, i tak latają właśnie pięknie.
Heads up! Throwing an explosive!
Wow, ile ich tam jest!
O! I teraz Michał wyciąga swój turboepicki granatnik i robi z niego użytek. Granatnik to kolejna z moich ulubionych broni, bo tak.
Bo tak.
Bo tak. Bo mi się podoba. I to ja tutaj nagrywam.
Tak dokładnie to ja.
A tak dokładnie to ty. <clears throat> Nie, granatnik jest fajny, bo jest taki wielostrzałowy, bo jest bazuka, która jest po prostu, jest też fajna, ma większego kopa, większy wybuch powoduje, ale ma tylko jeden strzał.
Ale jest na raz.
No jest na raz, granatnik ma tych granatów kilka. Fajne jest to, że właśnie te granaty nie lecą tak jakby <clears throat> można przez murek przestrzelić albo przez tam jakąś przeszkodę, dzięki czemu można fajnie wycelować.
Trzeba coś tam użyć, podbiec.
Tak, trzeba tam podbiec, no to ja biegnę tam.
Okej, ja cię spróbuję obronić, ale tam jest ich za dużo, więc spróbuj.
Tam postaraj się mnie trochę obronić. No, postaraj się mnie trochę obronić od góry, żeby mnie nie zjedli. Dobra, przełączam. Dobra. No i ten. No i chyba to powinno być ostatnie przełączenie tego. Gdzieś jeszcze krzykacz krzyczy.
Tam jest daleko. Nie wiem, czy się mi uda go zabić. Kurczę. Spróbuję tam pobiec. Kurczę, on jest tak za płotem.
Dobra. Zaraz się pasek na...
Trudno z nim.
O nie, amunicja mi się skończyła. A, gryzą, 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 gryzą. Dobra, pobiegnę się może trochę...
Nie, uciekaj.
Dobra, jestem przy tobie. Pobiegnę, znaczy ten. Trzymajmy się razem po prostu i tyle, nie? Generalnie zrobiło się dużo. Mi się skończyła trochę amunicja w broni głównej. I zaraz będzie słabo. Ale ten, myślę, że można już biec w stronę już statku, bo zaraz dopłynie i będzie koniec tej planszy, także chyba najlepiej być jak najbliżej niego.
Tu trzeba ich wysadzić. Wyjścia.
Tak. Dobra, jest.
Chodź, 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 chodź.
Statek dopłynął. Boty niech tylko dobiegną. Właściwie to chyba ich nie potrzebujemy.
<laughs>
Jest, bardzo ładnie.
Ten efekt jest akurat niezbyt ładny.
It's just pissing them off.
O, niektóre
To wpadanie zombiaków jest takie prymitywne.
takie prymitywne trochę.
Yeah, we should be safe there.
Ale kurde, to tylko gra.
Nothing left here.
I'm never getting out of this.
Zwycięstwo.
To tyle z
Klikania.
dzisiejszego czego? Z klikania. Dajcie znać, jak podobały wam się klikające klawiatury. Czy was to nie wkurza? Może coś zaradzimy?
<laughs> Tak wyglądają nasze statystyki.
I tyle. Dokładnie.
O, łowca głów. Kto zabił najwięcej? No oczywiście, że Michał. Nie jestem niestety od tych wybuchowych metod.
My tu. Jest dobrze.
To żegnamy się z wami i do następnego odcinka.
Do następnego.
Pa!
Pa.